I've been doing this sort of shows now for many, many years.
Show, które robię, staram się co jakiś czas zmieniać, tak jak zmienia się moje życie.
I used to be a race car driver. I've been driving since I was 8 years old.
Kiedyś byłem kierowcą rajdowym.
And now this, the stunt driving, probably full-time for a job for maybe coming up to 15 years now.
Samochodem jeżdżę od momentu, gdy skończyłem 8 lat. Teraz daję pokazy dla ludzi i tak jest już od 15 lat.
No a teraz uwaga, drzwi otwarte i nie ma go w samochodzie. Ten człowiek ma 15 rekordów Guinnessa w
I managed to do many countries every year.
Przez ten czas zwiedziłem już wszystkie kontynenty, a tylko w tym roku byłem z moimi pokazami już w ponad 30 krajach.
Currently, I visit maybe 30 countries in all the continents.
Niczym małe dziecko.
All of my friends and family used to, I've always been crazy since I was a tiny little kid.
Wszyscy moi znajomi i rodzina wiedzą, że jestem nieco szalony. Jeżeli publiczność wydaje się, że coś jest niebezpieczne, to tak naprawdę wszystko jest pod kontrolą.
It looks as though I'm out of control, but I'm not. It's very professional also.
Ja to ćwiczyłem setki razy.
So the shows that you see this weekend are fairly safe.
Można powiedzieć, że to, co robię, jest w miarę bezpieczne, choć czasem zdarzają się nieprzewidziane wypadki.
Things obviously can go wrong, but there's many other things.
Do odważnych świat należy, proszę bardzo, Dominik. Tak jest, robimy zdjęcia, a przy kolanie ma orurowanie przedniej części tego malutkiego samochodu. Grunt to nie stracić punktu.
I normally go to bed with a piece of paper and a pen next to me in the bed.
Gdy kładę się spać, obok łóżka zostawiam kartkę papieru i długopis, ponieważ zdarza mi się obudzić około 3 lub 4 w nocy z jakimś dziwnym pomysłem i natychmiast go zapisuję, inaczej bym o nim zapomniał.
And I wake up at maybe 3, 4 o'clock in the morning, dream of a silly idea, write it down on a piece of paper. And then in the morning, I get together with my team of guys, and we all get together and we work out if it's possible.
Następnie z rana sprawdzam, czy to, co sobie wymyśliłem, jest w ogóle możliwe.